Ta gra została zrobiona przez AI w 30 sekund. Ale czekaj, co jeśli ci powiem, że trzy AI konkurowały między sobą, kazałem każdemu z nich stworzyć tą samą grę. Z tym samym promptem i sprawdziłem, jakie AI najlepiej wykonało swoją robotę, a wynik kompletnie mnie zaskoczył. Jeśli chcesz wiedzieć, które AI wygrało, oglądaj do końca. Zanim zaczniemy, jesteśmy w VM Coding, tworzymy nowoczesne strony i aplikacje, które robią robotę. Nagrywamy i montujemy filmy, które się wybijają i przyciągają uwagę. Budujemy też wydajne zestawy komputerowe dla twórców, graczy i firm. Zaufało nam już wielu klientów, od małych firm po rozwijające się marki. Każda realizacja to dla nas nowa misja. Masz pomysł? Chcesz swój projekt wynieść poziom wyżej? Napisz do nas vmcoding.pl. Dobra, oto jak będzie polegał cały test. Każdy AI dostanie dokładnie ten sam prompt. Prompt nie będzie prosty, a zarazem nie będzie zaawansowany, żebyście wy mogli stworzyć taką grę bez żadnych umiejętności. Prompt, który używałem do każdego AI, możecie zobaczyć podczas filmu, a pełną wersję pokażę na końcu. No to lecimy z losowaniem. Wybrałem najpopularniejsze gry przeglądarkowe, ale dorzuciłem też jedną opcję niespodziankę, którą wam nie powiedziałem wcześniej. AI może stworzyć zupełnie nowy tytuł. Dobra, więc kręcimy. Dobra, zrobiłem szybko prompt i zaczynamy. Na pierwszy ogień idzie ChatGPT, najpopularniejsze AI na świecie, a zarazem niby najlepsze. Nie wiem, czy takie najlepsze, ale przekonamy się. Więc ustawiamy w czacie opcję Canva, żeby bardziej nas zrozumiał i lepiej napisał kod. Wklejamy i zobaczymy, co dla nas wygeneruje. Dobra, AI chyba nas nie zrozumiał, albo może zrozumiał. Dobra, AI wygenerował nam cały prototyp gry, propozycje tytułów, pitch gry, platforma, core gameplay, krótka fabuła, estetyka, prototyp gry w kodzie przeglądarkowym. Jak wkleiłem kod, ogólnie ten kod nie działa, jakby no funkcjonuje, no zaraz wam pokażę ogólnie. Nie funkcjonuje, nie działa ta gra. Napiszę bardziej, żeby to doprecyzował ChatGPT i zobaczymy, czy to w ogóle wyjdzie. Teraz wklejam wszystko do edytora i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Dobra, jakiś menu click start, paliwo 100%, menu kliknij start. A, uhuhu, o kurde, dobra, ta gra jakoś działa. Ty, no nie powiem, że nie. Aha, muszę omijać te skałki. Tu jest paliwo, które ucieka mi. I teraz jest twój wynik 90. Dobra, myślę, że ta gra dobrze działa. Tylko ChatGPT za bardzo nie zrozumiał tego. Musiałem mu jeszcze dopisywać ogólnie, żeby oficjalnie stworzył tą grę i żeby to lepiej wyglądało, ale dobra. No na ten moment ogólnie ta gra dobrze działa. Jeszcze nie będę oceniał, ale bardzo mi się podoba, tylko ChatGPT miał ogólnie problemy ze stworzeniem tej gry i musiałem mu trochę bardziej dopisać, żeby stworzył pełną grę, bo cały czas stworzył prototyp. Dobra, teraz Gemini Google twierdzi, że to najszybsze AI na rynku. Ale wiecie, najszybsze może nie oznaczać najlepsze, ale zobaczymy. Znowu ustawiamy opcję Canvas, żeby bardziej nas zrozumiał, tak samo jak było w czacie GPT. Wklejamy i zobaczymy, co zrobi nam najszybsze AI na rynku. Dobra, ogólnie, dobra, bo to jakoś lepiej wygląda, kurde. Co to jest? Co to jest? Bo ja nie ogarniam, o co chodzi teraz w tej grze. Gemini wygenerował coś takiego, tylko ja ogólnie pierwszy raz używam Gemini, więc ja za bardzo nie wiem, o co chodzi. Pewnie to jest jakiś po prostu podgląd, ale ja to tu wkleję do edytora, będzie najprościej. I tak samo jak ChatGPT wygenerował to w jednym pliku. Może przez to, że ja tego nie napisałem do AI, żeby nam wygenerował ogólnie w oddzielnych plikach, dlatego generuję ogólnie w jednym pliku, więc teraz wkleiłem, zapisałem I zobaczymy, jak to zrobił. Dobra, okej. O co chodzi w tym, to ja nie wiem. Water, konopia, dobra, nie wiem, nie działa, będzie trzeba bardziej dopisać ogólnie znowu dla Gemini. O dziwo, stworzył to szybko. No nie powiem, że nie, no ChatGPT miał trochę problemy z tym, ale stworzył grę szybko, ale trochę niedziałającą. Dobra, ogólnie teraz napisałem do Gemini, żeby ogólnie wygenerował teraz mi bardziej łatwiejszą tą grę i bardziej ogólnie na tym popracował, na całą mechaniką tej gry. I zobaczymy, jak teraz zrobił tą grę. Rozumiem, zacznij tą grę. Aha, dobra, zrobił się pomarańczowy. Aha, a. Okej, coach. Dobra, zwycięstwo, gratulacje, zbudowałeś 20 gałęzi, opanowałeś podstawy, czas na turniejszy tryb. Dalej nie rozumiem, o co chodzi. To pewnie musisz cały czas wzmacniać i wzrastać i wtedy jest bardziej trudniejsze, coś takiego. Chyba o to chodzi. Ogólnie wizualnie ta gra dobrze wygląda, no nie powiem, że nie. Ale mechanika całej gry i koncept tej gry to jest taki, no, nie powiem, że nie, no ogólnie słaby trochę, no szczerze nie wiem, kto normalnie by wygrał taką grę ogólnie, ale no ciekawie, ciekawie ogólnie, dobra. Dobra, ogólnie zostawiamy już te AI, zobaczymy na samym końcu przy ocenianiu i ocenimy tę całą grę. Ogólnie nie wygląda jakoś to za bardzo dobrze, ale ogólnie wizualnie jest rewelacja. A teraz przechodzimy do kolejnego AI. A teraz Claude. Może niektórzy nie będą kojarzyć, ale Claude jest ulubieńcem programistów, <laughs> więc zobaczymy, dlaczego tak ci programiści uwielbiają te AI. Wklejamy niestety, nic nie ustawiamy, bo tak. Zobaczymy, co dla nas wygeneruje te arcydzieło. Tworzy już prototyp. Zobaczymy, czy w jednym pliku, czy w oddzielnych. Nie, w tym samym pliku tworzy wszystko. Jak praktycznie każdy AI. O, dobra, okej, czekajcie, czekajcie, bo to coś zrobił. Aha, o kurde, to są dźwięki jeszcze, ja pierdzielę. Dobra, przejdziemy na kod po prostu i wkleimy to po prostu do edytora. O kurde, jeszcze dźwięki są. Ja pierdzielę, dobra, czekaj. To jest fala pierwsza. Dobra, ej, ogólnie ten Claude nie jest aż taki zły. Szczerze, chyba najlepiej wykonał tą grę, tak szczerze, no bo ja wkleiłem dopiero pierwszy prompt i od razu to wykonał. Ta gra nie wygląda aż tak źle. Dobra, ogólnie, szczerze, może ogólnie robi to najdłużej Claude, ale zrobił to chyba najlepiej, tak szczerze. Dobra, mamy już przetestowane trzy gry. Teraz porównamy, jakie AI zrobiło to najlepiej. W kategorii szybkość wygenerowanego kodu wygrało Gemini. Gemini, Gemini, Gemini. W wyglądzie i pomyśle gry wygrywa ChatGPT, a w funkcjonalności gry wygrywa Claude. To jest naprawdę interesujące. Wszystkie trzy AI stworzyły swoją grę, ale każde z tych gier wyglądały kompletnie inaczej. ChatGPT jest szybkie i ładne. Claude ma najlepszy kod. Gemini jest bardzo szybkie i nawet dobre, tylko trzeba mu napisać bardziej szczegółowo. Ale czekaj, pytanie brzmi, które AI wygrało? Zdecydowanie Claude. Zrobiło najlepszą grę i nic nie trzeba było poprawiać. Jeśli podobał Ci się film, zostaw suba i komentarz, które AI było najlepsze i jaki odcinek chcesz zobaczyć następnym razem.